Cześć siemanko, witajcie znowu w G T A Online e, Lowridery, tak. E, dzisiaj sobie gramy znowu z Karolem w ostatnie pięć, w ostatnie dwie misje, tak. <laughs> E, no.
Tak, siemka.
No i ogólnie wiem, dawno nie było Lowriderów, w końcu wreszcie się nam może uda skończyć tę e, serię. Ale to dlatego, że nie było łatwo. <laughs> Ta misja jest ciężka, naprawdę ciężka. E, a poza tym też czasu za bardzo nie było, bo było później This War of Mine, był Battlefront i ogólnie no, nie po drodze było jakoś tak e, z tym G T A znowu, ale dobra, wracamy. I ogólnie w tej misji chodzi o to, żeby rozwalić y, Ballasów.
No, trzeba skończyć.
No i to, no o to chodzi. <laughs> Co nie będzie za łatwe.
Dobra.
Mm. No dobra, ja siedzę tu, bo...
Najgorzej z tymi motorami jest.
No właśnie.
O!
O! O Jezu, co się stało?
Ja cię kręcę. Moja bomba!
Jak się nam udało przeżyć?
Moja bomba.
<laughs> Dobra, dobra, ostatnich dwóch zostało, ty.
Żeby mnie nie zabił, żeby mnie nie zabił.
Dobrze nam idzie nawet. Nie może, nie może nam nie pójść.
Dobra, jest.
Ty, poszło dobrze.
Dobra.
Czekaj, tam, bo tam zostało jeszcze kilku chyba. Żyjesz jakoś?
Uważaj, bo ja mam mało H P. Tylko weź zabij go od razu.
No, strzelam w nich.
Dobra, jest.
Ja, dobra.
Jest.
Ale czekaj, bo jeszcze żyją. <laughs> Ha, dobrze. Kurde.
No.
Jeszcze bliżej te bomby. Dobra. Hotel Richman. Gryzą glebę, gryzą glebę. No dobrze jest.
Teraz gramy na łatwiejszym poziomie, bo wtedy, bo mamy jedno życie, a wtedy w ogóle nie mieliśmy ostatnio, jak nagrywaliśmy.
Nie, chyba... A nie, może. Może tak, chyba tak.
Zero mieliśmy.
Bo to naprawdę ciężkie było.
No i nie przegrywaliśmy wtedy.
A ja tu siedzę z boku.
No.
Ja tu siedzę z tyłu wrę wręcz.
Znaczy ja jestem z przodu, no.
A ja myślałem, że... Właśnie myślałem, że ja siedzę z przodu. No dobra.
Teraz jedziemy, a tutaj do hotelu.
Ty. Ale ja mam Air Maxy jakieś. W ogóle teraz była aktualizacja zimowa niby. Ale śniegu nie widzę. Nie widać. Nie wiem dlaczego. Może akurat tak trafiamy.
Nie ma śniegu, nic.
No właśnie. A ja nawet wziąłem świąteczną choinkę, bo dzisiaj odcinek z kamerką znowu. Więc macie choinkę.
No.
Dla klimatu. Mm, nie wiem, mam nadzieję, że jakoś święta się pojawi ten odcinek. Chyba go dzisiaj zmontuję, bo potem nie będę miał czasu.
No.
No i co? No i wam wrzucę. No i ogólnie fajnie. Potem znowu będzie Battlefront. E, no.
A później...
<clears throat> Dobra. Co?
A po świętach C S G O.
No zobaczymy, no zobaczymy. Możliwe bardzo. Na pewno będzie City Skylines.
Będą live'y, na które już tyle czasu miały być. No i co?
No właśnie.
Kurde, w czajnik go. <laughs> Ej, tam ludzie wychodzą, czekaj.
Gdzie oni są? On żyje jeszcze?
Tam, z tamtej strony wchodzą. Od drzwi. Ja w jedną stronę mogę strzelać. Tam celuję, ja się wychylam w drugą stronę, kurde.
Okej.
To co, mogę tylko patrzeć.
On do górze jest. O ja!
No co tak blisko? Ja się dziwię, jak to możliwe, że jeszcze ten van się nie rozwalił.
A tu jest! Jest, trzeba go załatwić.
Gdzie?
No tu jest.
A. O, obok ciebie bomba wybuchła.
Nie, nie, nie.
Dobra, wsiadaj. Na molo. Ty, może się nam udać chyba.
O, to tam przegrywaliśmy.
Tak? Na molo?
Ta.
Ja w ogóle chyba najwięcej przy tych motorkach przegrywaliśmy.
No, możliwe.
Hmm. Ja bym chciał ten śnieg zobaczyć.
Ale na molo też.
No, kurde. Mam w zasadzie od premiery G T A i jeszcze nigdy nie byłem na tym evencie, gdzie był śnieg w G T A.
No, ale zresztą.
No teraz jestem... Teraz niby jestem, jak ma być ten śnieg, a go nie widzę.
No właśnie, aktualizację mamy, wszystko jest, więc...
No właśnie, jakoś gramy w końcu online.
Wiadomo.
No i rewolwer sobie nawet kupiłem z aktualizacji, więc... Nie wiem, może to od pogody faktycznie zależeć. O widzisz, teraz jak się tak patrzy, to jak biało jest jakoś. Czy może tak jest zawsze? Nie wiem.
Znaczy ja mam teraz słonecznie. No jest słonecznie.
No też mam tak słonecznie, ale tak w, jak jest trochę dalej, to tak jakby bielej, no nie wiem, no.
A no, ma...
Tak jakoś...
No nie wiem. Może mgła jakaś.
No nie wiem, no. No, zrobiliśmy wszystko, żeby go zadowolić. Małe ziomki. Mhm. Dobra. Słuchamy go, bo płaci w sumie. No i dobra.
On zawsze uciekał, pamiętasz? Bo on na łódce, czy tam na czym, motorówce, płynął właśnie przy tym molo.
A, racja! Już pamiętam. To go trzeba zestrzelić w końcu.
I uciekał i przegrywaliśmy. O.
Z tego, z wyrzutni namierzanej.
Nie wiem, czy masz bazukę? No. Ty masz chyba namierzającą.
No mam namierzającą, nie mam normalnej, ale mam namierzającą, to jest bardzo sensowne.
No. Masz.
Ogólnie. Dobra, to może być cięższe faktycznie, ale przynajmniej z wana już nie trzeba strzelać.
No.
Bo jakoś tak średnio mi się strzelało.
Mam jakiś? A mam, dobra. O Jezu, co on robi?
Co? Co? Co się stało?
Ginął już, co za gość, no.
Co on się przewrócił?
Popełnił samobójstwo. Dobra, ja mam snajperkę.
Co on zrobił? Kurde. A, to nie B F.
Rozwalę.
Kurde.
Tam statek ten płynie, ale jeszcze jest daleko chyba. Jak coś... Czekaj, on blisko jest? O, blisko już jest!
Zaraz po, lew po lewej będzie, no to ja cię ochraniam z molo.
Dobra, czekaj. A widzę, że ten gościu strzela do nich ze snajpy, ale... Ja wolę, ja wolę w tym sposobem chyba jednak.
To ja strzelam ze snajpy.
Ty! A, to ty z niego, to ty z niej strzelasz.
A nie, nie, bo ja strzelam do tego na molo, a nie do tego. Ej, on zaraz przyleci.
Czekaj, nie mogę ich trafić! No ja strzelam do nich, ale nie może ich trafić ta ra rakietnica. No bez kitu. Jakim cudem? Chyba... Czekaj, szybko, może po tę motorówkę trzeba iść.
Trzeba, uważaj, on, on płynie. Dobra, ze snajperki spróbuję.
No strzelam do nich z tej bazuki, to, to niemożliwe, już zużyłem kilka rakiet i nic. Iść po motorówkę?
Szybko idź, szybko, szybko. Bo...
Dobra. Idę, idę.
Trafiony chyba. Zabity, zabity, zabity już.
Tak? Trafiłem ich?
No.
To dobrze, no.
<laughs>
Wow. Ale to było dziwne w sumie. Co to było? O, wróg publiczny. No, no, no może być w sumie. Nagroda Wielki Wybuch, no. Dobra, gdzie oni są? Na górze gdzieś?
Na górze.
Jeden był tu.
Dobra, zabity, jeszcze jeden chyba. Dobra, ja idę już do tego.
Drugi tu leży. <laughs> Co to było?
Ej, mamy na czas to, trzy minuty.
Dobra, szybko, bo to na czas jest!
Dobra, ja, ja biegnę do tego, do furgonetki. Samobójstwo popełni, no nie!
On wpadł w ogień.
Przegrywamy.
Kurde, spalił się gościu. Dobra, to jeszcze raz musimy, no jak widzicie, ciężkie to jest, ciężkie.
Nie.
Trzeba będzie szybko to załatwić, ten...
Dwa i pół tysiąca.
Um, te, ten statek, no.
Jaki głupi błąd. A ty przestałem.
Dobra, jeszcze raz.
Namierzyłeś go, tak? Namierzyłeś.
No, namierzyłem go. Po kilku rakietach w końcu udało się go trafić, jak płynął w drugą stronę. W ogóle łańcuchowa tutaj jest ta, łańcuchowa kierownica.
No, fajna to jest.
Fajnie wygląda. Dobra, niech już we mnie nie strzela typek, no. Dobra, dojechaliśmy. Więc szybko to załatwiamy, mamy cztery minuty. Ja nie wiem, jak my się mamy wyrobić, nawet w tym czasie.
Nie, musisz ten szybko zestrzelić.
Dobra, szybko.
Ja tam ze snajpy będę strzelał.
Dobra, to... No i znowu strzelił z bazuki.
No nie, no co on robi?
Znowu tak strzelił z tej bazuki, że się zabił. Nie widzę.
Dobra, w głowę dostał.
Jeszcze za daleko jest ta, ta motorówka.
Ja zabijam dużo ich, dobra.
Czekaj. No o nie, on szedł! A, bo my tą motorówką chyba będziemy musieli popłynąć do tego celu. Czy nie?
Nie, no to można było furgonetką.
Dobra, to wy się tam zajmijcie na górze na razie.
Ja ich tu zabijam na razie.
Kurde. No traf go, rakieto. Jest! Zniszczeni! Poszli. Dobra, jak tam sobie radzicie na górze?
No tutaj dużo ich rozwaliłem już, dobra.
No ja na dole już jestem niestety.
Czyli już z ośmiu. Ja ich tu z ośmiu rozwaliłem. Dobra, ja, ja biorę furgonetkę już. To zabicie ich, żeby czasu nie ten.
Czekaj, to ja idę na górę.
A bo ty na plażę poszedłeś, tak? Tak?
No, zeskoczyłem, żeby właśnie do tej motorówki wsiąść, a nie było potrzeby nawet takiej. To ty w motorówce...
Bo nie muszę rozwalić tych.
Ty w wanie jesteś już.
A nie, mam furgonetkę. No.
Dlaczego on ucieka?
Rozwalcie się. Szybko rozwalcie ich, no.
No właśnie tamten gościu już wraca do furgonetki. Kurde.
O. Dobra, je, dawaj, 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 dawaj.
Dobra. Dobra, szybko. Biegnę, biegnę.
Ej, bo helikoptery lecą.
A to helikoptery są!
O, w mordę.
Ale mamy przynajmniej dużo więcej czasu.
Dwie minuty.
Dodatkowe śmigłowce, no pełen wypas. <laughs> Dobra, czekaj, wezmę jeszcze, jeszcze rakietnicę na wszelki wypadek. No i gdzie oni są? Daleko od nas? Dobra, je- jedziemy w ich stronę. Trzy śmigłowce to są. Jedziemy bez nich?
No czekaj, musimy zaczekać.
Dobra, nie, nie, nie wejdą już. Dobra.
A, są, dobra.
Już tu są, wysiadamy. Chodź, sta- stój tu, stań tu.
Ale trzy, trzy śmigłowce.
Stań tu już. Chyba.
Dobra.
Dobra, w jeden już strzeliłem, zobaczymy. No on strzelił w ten sam co ja. No znowu strzelił w ten sam co ja. No co za typ w ogóle.
Ej, no nie w ten sam. Szybko, minuta.
Uważaj na auta, które jeżdżą.
No właśnie. Nice, dobra.
Dobra. Szybko, co teraz, co teraz?
Szybko.
Wsiadamy. O, dobra, czas się skończył, no.
Dobra, nie ma już czasu.
No. Dobrze.
Nice.
Udało nam się. No i teraz wracamy. Mam nadzieję, że teraz nikt nie zginie.
No nie, no.
<laughs>
No, ładnie, za drugim razem.
No. Ci co, Lamar chyba już kończy z tym. <laughs>
Jeszcze jedna misja została.
Tym. No właśnie. Jeszcze jedna miejsce została, ale powiedział, że już kończy z tym, więc nie wiem, co będzie jeszcze.
A.
Może zostanie porachunki jakieś. Dobra, dojechaliśmy chyba. W końcu się udało.
No.
No. No i co teraz? O, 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 o.
Co? Tylko nie zgincie, ty!
Kanistry?
Ej, bo on jest ten. Dobra.
<laughs> Dobrze jest.
Dobra, siódma misja wreszcie zaliczona i przed nami chyba już ostatnia, ósma misja z lowriderami.
O. Dobra. O, kasa. No.